Dzisiaj witam się z wami razem z Pawiem. Piękny, piękny. Chodzi tymi moimi ulicami, ścieżkami. Zgryza wszystko to, co się pojawi. Zielone, ziarenka gdzieś rozsypane, nasionka. I skrzeczy, tak głośno skrzeczy. Ale jest piękny, jest piękny. Taki piękny. Tak czekałam, żeby porozkładał ogon.
Das ist unser Dauergast.
Ja. <laughs> Ja. Jeden tak. Jeden tak. Aber jest schön. Ale to jest chyba jeszcze inny, bo ma tak długi ogon. Wow. Piękny jest, kochani, piękny. I tak chodzi, i tak chodzi, i tak ozdabia te chodniki. Popatrzcie. Szalony, biega za samochodami. Śliczny. Trochę pawia na dzień dobry. Jeszcze jakby tak stanął i rozłożył ten piękny ogon. Kochanie, wyszło słonko, zrobiło się ciepło, bo rano było bardzo zimno, bardzo. Śpiewają ptaki. Paw przed chwilą skrzeczał. Odeszłam kawałek, a on wydał swój miauczący głos. Zielono w moim parku. Idę, obchodzę dzisiaj ścieżki w koło. Wszystko wyrasta, zieleni się. Przepięknie wygląda, przepiękna wiosna. Wszystko pięknie pachnie, kochani. Fajnie się tak spaceruje, kiedy wszystko pięknie kwitnie i pachnie. Wieje wiatr. Ścieżynki moje się zielenią. Przychodzą nowe myśli, nowe myśli. Zawsze powtarzam, że myśli są, mogą być albo destrukcyjne, albo budujące. Wszystko to, co przychodzi, to, co przychodzi z pola, informacje, które przychodzą, to też właśnie przychodzą poprzez, poprzez myśl, która zapisana. Ach, muszę chwilę wyłączyć, bo ktoś tutaj coś robi, będzie, będzie mnie słabo słychać. Tak, poprzez myśl, która zostaje zapisana i ten przekaz z pola zostaje uwieczniony. Forsycja już przekwita, krzaki bardzo mocno ścięte.
Ale wygląda przepięknie. Pojawiają się, tak jak mówię, pojawiają się w głowie te myśli, czyli te informacje zupełnie inne niż te, które tworzymy, e, żyjąc normalnie. Idę dzisiaj z wiatrem i ze słońcem. I tak zastanawiałam się, czy już odwrócić, czy jeszcze może iść kawałek dalej, żeby to słońce tak nie, nie świeciło w oczy. Może jak zmienię ścieżkę, będę szła w drugą stronę, to, to słonko będzie gdzieś za plecami. Przychodzą myśli, przychodzą myśli. To wszystko jest, kochani, takie proste. Tylko w nas jest brak zaufania. Zawsze myślimy, że ktoś za nas coś rozwiąże. Dzisiaj przechodziłam z jednego mieszkania do drugiego i tak, tak słucham tego krzyku pawia. Słucham. Asia dzisiaj odjeżdżała i mówi, kurczę, skrzeczy, a go nie widać. Ja mówię, pojawi się później. No i zobaczcie, wychodząc ja na spacer, przyszłam prosto w miejsce, gdzie paw, gdzie paw pokazał swoje piękności. Tak, cały, w całej okazałości. Asia już w drodze, a ja, a ja maszeruję. Tak powiem wam, że dzisiaj nie mogę się skupić na tej mojej drodze, bo gdzieś z tyłu głowy mam, mam jeszcze tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy do przeniesienia, tyle rzeczy do wyrzucenia, do przetransportowania moją ręką. Tyle rzeczy, tyle rzeczy. I tak idę. Idę, bo to jest moje, to jest ten mój czas, to jest ta moja chwila, to jest ta moja świadomość tego, że, że to jest moje. I dlatego idę. Raz ten film jest dłuższy, raz krótszy. Raz z wiatrem, raz ze słonkiem. I wy już wiecie, że też są takie dni, że po prostu nie chce się mówić. Tylko, tylko się idzie. Tylko się idzie i doświadcza tego, co dookoła, tego, co w ciele, tego, co przychodzi, jakie pojawia się czucie, jaka przychodzi myśl w momencie, kiedy e, o czymś myślę, co chcę zrobić i wtedy przychodzi to rozwiązanie, to taka, to taka pierwsza podpowiedź stąd. Czasami bardzo wymijająco traktuję te podpowiedzi. Myślę, że przyjdzie coś innego, coś lepszego może. A to tak nie jest. To pierwsze, co przychodzi, to jest to i nad tym trzeba się chwilę zatrzymać, żeby móc rozwiązać pewne rzeczy.
Tak. <laughs> Śmiałam się, bo Asia mówi, że miała dzisiaj w nocy ciekawy sen, piękny sen. Pytam się, czy to ci się śniło dzisiaj, czy wczoraj? Czy to była pierwsza noc w nowym <laughs> mieszkaniu? Bo mówią, że się sny spełniają. A mówi, że widziała mnie w pięknym domu. W przepięknym domu. O, kto to wie? Być może. Być może jest to tylko przejściowy czas, że przeniosłam się do tego drugiego. Przenoszę się, bo jestem jeszcze w trakcie cały czas tych przenosin. Że jest to tylko przejściówka, jak ja to mówię, przejściówka, nie za długa przejściówka. Powiem wam, że taka pokora, ta przeprowadzka pokazuje, <laughs> ja się wcale nie dziwię, że ludzie, którzy zmieniają swoje życie, budują domy, czy remontują mieszkania, przeżywają jakieś kryzysy i tak dalej. Kochani, ściera się <laughs> ze sobą, ścierają się ze sobą osobowości, ścierają się charaktery. Przychodzi ten kompromis, to ta umiejętność pogodzenia się z pewnymi rzeczami. Nie jest to łatwe, naprawdę nie jest to łatwe. Wtedy, kiedy człowiek ma tyle lat, ile ma, gdzie zapuścił w różne miejsca korzenie, w różne rzeczy, w różne przyzwyczajenia i to teraz, kochani, wyłazi. No tak wyłazi, że tak wyłazi. Trzeba naprawdę dużo pokory, żeby przerobić niektóre rzeczy. Naprawdę dużo pokory. Cierpliwości, cierpliwości, jeszcze raz cierpliwości. Uczę się, uczę się cierpliwości, ależ przepięknie coś rozkwita. Ślicznie. Przepięknie coś rozkwita. Jedne krzaczki forsycji przekwitają, jedne są w pełnym kwieciu. Mówią, że można jeść kwiatki na surowo. W zeszłym roku zrobiłam ocet, przepyszny forsycjowy ocet. W tym roku niestety nie, <laughs> bo jestem zajęta czymś innym, ale będą inne octy. A teraz, a teraz idę tylko i podziwiam, chodzę i podziwiam to wszystko, co jeszcze kwitnie. Moje piękne magnolie już prawie wszystkie opadły. Tak sobie, <laughs> tak sobie próbuję tą forsycję. Jak można pić herbatę, można pić suszoną, to można, można pić. Mówię, no tak, można, to można i surowej trochę zjeść, nic się nie stanie. I tak wracając do tej przeprowadzki, wracając do tej pokory, tego doświadczenia, tego ścierania się, ścierania się charakterów.
Tak, ścierania się tych charakterów. Halo. O, mówię wam, mówię wam. Szaleństwo. Szaleństwo charakterowe, jak ja to mówię. Ja nie jestem łatwa. <laughs> Nie jestem łatwa. Ale jak się ma w domu generała numerologiczną ósemkę, to wiecie, siedem i osiem. Moja filozofia i, i moc ósemki. Jest co robić. Jest co robić. I w momencie, kiedy człowiek nie jest świadomy siebie, ani tego, co się wydarza, to pojawiają się ścięcia. Pojawiają się tak ogromne ścięcia i w pewnym momencie przychodzi, kurczę, znowu jakiś wzorzec się odpalił, znowu jest coś. Ale to jest taka chwila tylko, kochani, chwila, chwila jest tego ścięcia, a potem przychodzi ta normalność. Gdyby wszyscy byli na, na równym etapie wszystkiego, tak trudno byłoby doświadczać, tak trudno byłoby odszukiwać siebie. Tak jak powiedziałam, nie są to łatwe doświadczenia, ale one po prostu są. Są wpisane w nas, w te nasze lekcje życia, w to, co ta nasza dusza sobie zaplanowała. Gdybyśmy tak odpalili w sobie wszystko to, co ma nasza pamięć komórkowa, chyba pojawiłoby się czyste szaleństwo. Czyste szaleństwo, dlatego, dlatego te etapy, które się pojawiają, uaktywniają się tylko te wzorce, które mają się uaktywnić. A reszta to też jest, kochani, życie. To też jest życie, prawdziwe życie. Takie radosne, takie miłosne. Oj kurczę, dosięgnę czy nie dosięgnę. Wow, patrzcie, jakie piękne, jakie piękne. To już te takie ostatnie, bo już jest tyle zielonych liści. Wszystko się już zazieleniło. Jest pięknie zielono, tak właśnie jasno zielono. O, tu będzie pewnie kwitła papryka. <laughs> Ktoś zasadził na płocie paprykę. Ciekawa jestem, czy dobre nasionka. Popada deszcz, gdzieś opadnie i pewnie jakaś sadzonka papryki będzie. Tak jak u mnie na obcym polu przy ogrodzie czerwonej kapusty. Mnóstwo sadzonek czerwonej kapusty. Tak. Wszystko, kochanie, rośnie na drzewach. Salami, käse, salami. Wszystko rośnie na drzewach. Oprócz kwiatów rosną jeszcze kiełbasy, forsycje. I ta świadomość, kurczę, tego, że, że tak.
Że po to jest ta druga osoba albo, albo osoby, które, które są dookoła nas, po to, żebyśmy mogli coś przerobić. I to jest też ta świadomość. Niby to mówią ludzie, normalne życie, kłócą się, przekomarzają. Ale to jest potrzebne do tego, jeżeli idziemy tą świadomą, duchową ścieżką, żeby właśnie to codzienne życie pokazywało nam, kim jestem, kim jesteśmy. O, bo tak będzie prawidłowo. Kim jesteś ty, kim jestem ja. Czego doświadczam, jak daleko już jestem na tej ścieżce, jak daleko. Ile jeszcze przede mną do zrobienia, tego nigdy nie wiemy, bo nigdy nie wiemy, kiedy jest koniec. Wydaje nam się, że, wydaje nam się, że zrobiliśmy już tak wiele, tak wiele, a życie trwa, wciąż trwa. Trwa, wciąż trwa. My z tą świadomością tańczymy każdego dnia. Tańczymy z tą świadomością każdego dnia i myślimy, że złapaliśmy, złapaliśmy Boga za pięty, że już wszystko wiemy. A tu pojawia się znienacka ktoś. Pojawia się coś, pojawia się zdarzenie, pojawiają się ludzie i znowu stajemy się tacy maleńcy. I co wtedy? Co wtedy? Już pytałam, zadałam pytanie, nie? Wczoraj chyba. Dlaczego właśnie teraz odpala się? Halo? Dlaczego właśnie teraz odpalają się wzorce? No bo każdy czas jest tym właściwym na to, żeby coś poznać, żeby zobaczyć, co w nas jest. Bo ten moment jest najodpowiedniejszy. Bo ten moment pokazuje, że jest w tobie czy we mnie moc, żeby tę lekcję przerobić, bo wcześniej nie było. Dlatego dusza wybrała ten moment właśnie na odpalenie tego wzorca. Właśnie ten moment. Bo jesteśmy już o krok dalej. No dobrze, zapytacie, a co dzieje się z takimi ludźmi, gdzie odpalają się te wzorce, a oni nie są tego świadomi, tylko się kłócą. No właśnie dlatego, że nie są świadomi, to się kłócą. Każdą kłótnię można, można obejść, można być ponad to, można przemienić w uśmiech, można przemienić w żart, można przemienić w zrozumienie tego, że jest to potrzebne, żeby coś odkryć. Idę, kochani, dalej. Idę jeszcze, obejdę te moje pola w kółko i wracam do domu. Do pracy, do pracy. Może jeszcze znajdę pawia. Jak znajdę, to wiecie, że włączę kamerę, a jak nie, no to, kochani, idę z tą świadomością, że jeszcze przede mną dużo pracy. Dużo pracy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zachęcam. Dziękuję w ogóle za to, że piszecie, że, e, No, że przez to, że idę i mówię, wywołuje w was też chęć jakiegoś doświadczania, chodzenia, odkrywania, bycia ze sobą, doszukiwania się tego, co jest ukryte. Jest mi ogromnie miło, przeogromnie miło. Na razie, na razie nie pracuję neurograficznie, ponieważ wieczorami padam, po prostu padam, siadam i zasypiam na fotelu. Tak sobie pomyślałam, może dzisiaj, ale niestety chyba jeszcze nie. Bo jeszcze cały garaż do opróżnienia, kochani, cały garaż. I jeszcze część piwnicy. Dobrze, że teraz tego nie ma tyle, więc, więc będzie można wyrzucić. Jedzie pociąg, jedzie pociąg. Tam daleko jedzie pociąg. Jedzie pociąg. Tyle, kochani, tyle. Mówię wam do jutra. A ja idę podoświadczać jeszcze siebie, swojej cierpliwości. Czego jeszcze? Mojego charakteru. Halo. Mojego charakterku. Tak, tak. Idzie się siódemka z ósemką teraz spotkać, żeby poprzenosić trochę rzeczy. Tak, i to są takie moje, widzicie, wędrówki. Ech, już miałam kończyć, ale to tak jest, że coś przychodzi zaraz. Jak już, jak już chcę kończyć, to zawsze coś przychodzi. To są moje, to jest moje wiosenne maszerowanie, świadomie ze sobą. Czy ten tytuł tego maszerowania, tak jak tak idę drogą i, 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 i tak się zastanawiam, o czym mówię, co przychodzi, o tym, jaka jestem, jaka, jak, jaki mam charakter, co odkrywam w sobie, na ile jestem ustępliwa, na ile idę na kompromis, czy nie idę na kompromis, bo, bo kochani, bycie sobą to też jest asertywność, to jest też umiejętność stawiania granic. I, i ta świadomość siebie, ta właśnie świadomość siebie, że już nie pozwolisz sobie na, na pewne rzeczy, że nie zrobisz tak tylko dlatego, żeby komuś było przyjemnie. I to jest ta świadomość. I te, i te moje ścieżki, ten siódmy dzień dzisiaj, tego, o siódmy proszę, siódmy dzień, jeden tydzień już na boku, jeden tydzień idę z przeprowadzką, idę z przeprowadzką i, i z tą świadomością, kim jestem na tej ścieżce, czyli nie, nie konkretnie na tej ścieżce, którą teraz idę, ale na tej ścieżce, tej przeprowadzki, tego, co odkrywam sobie, tego charakteru. Kochani, to nie jest moja pierwsza przeprowadzka. To nie jest moja pierwsza przeprowadzka. Jakby tak policzyć, raz, dwa, trzy.
Cztery, pięć, sześć, siedem. Siódma przeprowadzka, siódma przeprowadzka. I za każdym razem jest inaczej. I za każdym razem, za każdym razem jestem już inna. Nie mogę powiedzieć, że mądrzejsza, ale inne doświadczenie jest, inne doświadczenie, inne postrzeganie tego, że inne postrzeganie tego, że, że to doświadczenie jest inne, ono jest głębsze, ono jest bardziej świadome, to doświadczenie, bardziej świadome. Ale też widzę, ile potrafi człowiek przez wszystkie lata tego takiego matrixowego życia, takiego wiecie, normalnego życia, zgromadzić rzeczy, do których się przywiązuje, z którymi jest mu się trudno rozstać, z którymi, które leżą bezużytecznie latami, niedotknięte palcem przez powiedzmy parę lat. I tak trudno jest powiedzieć żegnaj, do widzenia, do widzenia. I to jest też nauka. To jest też świadomie ze sobą. Dlaczego jest tak trudno się rozstać? Dlaczego tak trudno jest powiedzieć, e, niech weźmie to ktoś inny, niech ktoś inny tego doświadczy, niech ktoś inny się tym pocieszy. I tego też się teraz uczę. Oddaję mnóstwo rzeczy. Oddaję obrazy w prezencie, mandale, obrazy. Sprzedaję meble. Sprzedaję coś, co gromadziłam latami, coś, co ma przeogromną wartość. Dla mnie ma przeogromną wartość, a dla kogoś może mieć co innego. Ale też uczę się siebie na tej drodze. I tak jak mówię, nieważne ile mamy lat. Ważne, że mamy tę świadomość, że uczymy się siebie. I to jest taka droga, taka, to jest życie, kochani. Duchowość to jest życie, to jest doświadczanie, to jest droga. To jest droga, która nas prowadzi do siebie. Duchowość nie jest niczym wyimaginowanym. Że to jest, to jest życie, to jest życie. To jest to, co się pojawia w momencie, kiedy otwierasz oczy i, i zaczynasz dzień, aż do momentu, kiedy kładziesz się spać. I to jest życie, i to jest duchowość, to jest ta świadoma, świadoma ścieżka. To są ludzie... Nie, nie, jest okej. <laughs> To jest ta świadoma ścieżka. E... Świadoma ścieżka. Tak, pani tutaj siedzi, dwie panie, dzieciaczki na kucka, także jest zajęta cała droga, dlatego stanęłam. E...
Chciałam mnie przepuścić, ja mówię, spokojnie. Spokojnie. Tak, kochani, tak. Pięknego dnia. Raz jeszcze. A ja, tak jak powiedziałam, idę doświadczać przeprowadzki. Do jutra. Kochani, wiem, że jak tego szalonego pawia znajdę, to wam go pokażę, a on sobie po prostu zrobił miejsce na dachu auta i tak sobie siedzi.